Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w cotygodniowym czytaniu tarota, dwudziestego dziewiątego czerwiec, piąty lipiec. Ostrzeżenia. Na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę? Gdzie mieć oczy otwarte? Jednym słowem, na co uważać? Spójrzmy na to, czego nie mamy, ale nie blokujmy się tym. Nie myślmy o tym jako o rzeczy, która będzie permanentna, bo gdzieś tam pojawił się u nas niedostatek. Wszystko jedno, czego on dotyczy, czy to pieniądze, czy możliwości działań, czy uczucia. Pomyślcie sobie, że tak naprawdę wasze działania, które dotychczas wkładaliście w to, żeby się od tego dna, jakiekolwiek ono jest, odbić, przyniesie skutek. Wasze wszystkie wysiłki będą docenione. Tylko trochę inaczej spójrzcie na swoje działania, na swoje pomysły. Zmieńcie trajektorię waszych myśli, może inaczej podejdźcie do sposobu, w jakim w tym momencie działacie. A może po prostu zmieńcie myślenie na to, z tego, że co mam, na to, jak to mam. I nie osadzanie się w, w tym niedostatku spowoduje tą właśnie zmianę tego myślenia, tego patrzenia, że tak naprawdę mam uczucie, kocham, a to jest najważniejsze. Kochać, być czystym, przezroczystym, a nie tylko posiadać. I jeżeli w tym momencie zauważycie tą różnicę, to ten tydzień wyda się o wiele łatwiejszy do przeżycia.
Jednym słowem, nie to, co w garści jest najważniejsze, ale to, co nosi się w sercu. Życzę Wam miłego tygodnia. Trzymajcie się.